Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj zrobimy pyszne ciasteczka, bardzo kruche gwiazdki z nadzieniem, z jabłek i kajmaku. Są po prostu rewelacyjne. Takich jeszcze nie próbowaliście. Polecam. Posmakują Wam na pewno. Zapraszam na przepis. Składniki wypisałam również pod filmem. Przygotujemy sobie najpierw ciasto na ciasteczka. Mam tutaj 250 g mąki pszennej, tortowej w misie robota. Dodaję sobie 2 żółtka, 30 g cukru, 200 g masła. Masło najlepiej jak będzie zimne. Dodaję sobie jeszcze szczyptę cynamonu. Możecie dać troszkę większą, jeśli lubicie. Zaczynamy wyrabiać ciasto. W trakcie wyrabiania możecie dodać około 2 łyżek bardzo zimnej wody. Gotowe ciasto zawijamy w folię spożywczą i wstawiamy na około 1 godzinę do lodówki. Spłaszczcie je trochę, wtedy szybciej nam się schłodzi. Ciasto mi się chłodzi, a ja sobie pokroję w międzyczasie jedno jabłuszko w bardzo małą kosteczkę. Do jabłek dodaję jeszcze odrobinę cynamonu. Cukru nie dodaję. Ciasto wyjęłam z lodówki, podsypię sobie stolnicę mąką i muszę rozwałkować je całkiem cienko, jak na zwykłe kruche ciasteczka. Wycinamy gwiazdki, takie całkiem spore, tylko musimy ich mieć parzystą ilość, bo nasze ciasteczka będą się składać każde z dwóch takich gwiazdek.
Ciasto z pomiędzy gwiazdek zbieram i za chwilę będę je ponownie zagniatać i wałkować. I tak aż do końca naszego ciasta. Mam papierową rurkę, którą zgniotłam z jednej strony, żeby wyszła łezka. I tą rurką będę wycinać wzorek w jednej z gwiazdek. Możecie jeszcze drugą stroną rurki zrobić dziurkę na środku. Potrzebujemy jedną taką gwiazdkę z dziurkami i jedną całą gwiazdkę na ciasteczko. Czyli w połowie gwiazdek robimy dziurki, w drugiej połowie nie. Przygotowałam sobie również masę krówkową, kajmakową do woreczka strunowego. Wyciskam odrobinę masy na ciasteczko i daję jabłuszka. Przykrywam ciasteczkiem z dziurkami. Brzegi widelcem ściskam sobie ze sobą. I gotowe. Tak robię wszystkie po kolei. Masa krówkowa, jabłuszka i ciasteczko drugie z dziurkami. Gotowe ciasteczka układam na blaszce od piekarnika wyłożonej papierem do pieczenia. Smaruję je roztrzepanym jajkiem po wierzchu. Wierzch posypię jeszcze odrobiną zwykłego białego cukru. Dobrze jest, jeśli możecie te ciasteczka odrobinę schłodzić przed pieczeniem. Wystawić na chwilę na dwór na około 5-10 minut lub do lodówki. Następnie wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do 200 stopni, góra-dół i pieczemy przez 15 minut. Po tym czasie zmniejszamy temperaturę do 180 i pieczemy jeszcze około 10 minut kolejnych, aż się pięknie zrumienią. I gotowe!
Poczekajcie, aż wystygną i możemy wcinać. Jeśli podobał się Wam mój przepis, to próbujcie zrobić takie ciasteczka w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowały. Dajcie łapkę w górę i udostępnijcie mój przepis dalej. Zapraszam Was również na moją stronę swojskiejedzonko.com oraz zajrzyjcie koniecznie na moje playlisty. Tam jest mnóstwo moich przepisów. Do usłyszenia!